Tak jak wspomniałem, oprócz pieśni, które opowiadają mękę Jezusa, są pieśni nawiązujące do różnych wątków, które jakby przygotowują w nas albo budują na nowo ten świat, który po szaleństwach karnawału nagle ukazuje nam swoje prawdziwe oblicze. Czy prawdziwe? Karnawał też miał swoją prawdę, prawda? Jednak często wydaje się w takiej głębszej i spokojnej refleksji, że świat bywa okrutny, że świat bywa złudny, że świat jest pełny pułapek i niebezpieczeństw. I o tym właśnie śpiewają pieśni, które bazują już nie tyle na samej Ewangelii i opowieści o życiu Jezusa, a odwołują się do starszej tematyki, tematyki Starego Testamentu, psalmów, proroków. W XVII wieku na Rusi, opierając się zresztą o wspaniałą tradycję europejską, trzeba tutaj wspomnieć, że kompozytorzy z Kijowa często swoje studia muzyczne odbywali we Włoszech, jak na przykład święty Dymitr Rostowski, czyli wcześniej przed beatyfikacją Dmitro Tuptala. I oni wracali potem do swoich rodzinnych ruskich ziem, przywożąc skarby, jak gdyby swoją lokalną tradycję na poziom aktualny, ten właśnie europejski. Stąd w kantach, bo tak je nazywano, odpowiednik naszych psalmów z XVII i XVIII wieku, staroruskich kantach, mamy taką tematykę, jak chociażby w tym, który za chwilę usłyszymy. Okrutny świecie, obłudny świecie, który mamisz nas swoimi błyskotkami, a w rzeczywistości prowadzisz do takiej bardzo wstrząsającej refleksji, bo kiedy staniemy przed sędzią, a on nas zapyta, dlaczego zmarnowaliście swoje lata, to co mu odpowiemy? Mire ukradli.
Мире лукавый, скорбми исполненный, коль ты не твердый, коль несовершенный, коль суть неблаги твои злі утіхи, коль суть плачевні радости і сміхи, радости і сміхи. Коль суть неблаги твої злі, tylko w pierwszej, коль суть плачевні радости і сміхи, радости і сміхи. Коль неспокійний твої честь богатство, вітр, дим, ничтоже, все непостоянство. Світа тут один час в другий увядає днес на престолі, завтра не спадає, завтра не спадає. Где есть гордяйся, Давид вопияше, се мимо идол уже той не вяше. Мниться нам сладкі твої злі забави, сласти і знурені суть наші нрави, суть наші нрави. Похоті смислу світи препятствують, горькое сладко биті показують. Високий.